Myślisz spółka w Stanach Zjednoczonych? Mówisz Delaware. Co tak naprawdę sprawia, że ten stan jest tak atrakcyjny dla biznesu? Delaware to od lat najważniejsza jurysdykcja korporacyjna w Stanach Zjednoczonych. W tym stanie działa już ponad milion dziewięćset tysięcy spółek, w tym większość firm notowanych na Nasdaqu. Delaware słynie z przejrzystych regulacji, stabilnego prawa spółek i wyspecjalizowanego sądownictwa gospodarczego. A swoją drogą, stabilne prawo to niezła egzotyka dla przedsiębiorców z Polski, ale w takim razie nic dziwnego, że to właśnie tutaj swoje siedziby rejestrują największe światowe korporacje. Dlaczego przedsiębiorcy wybierają Delaware? Po pierwsze, sąd gospodarczy, który zajmuje się wyłącznie sprawami korporacyjnymi. Po drugie, stabilne i elastyczne prawo spółek, które pozwala łatwo dostosować strukturę do potrzeb właścicieli i co najważniejsze, inwestorów, których pewnie chcielibyście pozyskać. W Delaware można też zachować anonimowość udziałowców, ponieważ nie ma obowiązku ich ujawniania w publicznym rejestrze. Pamiętajcie natomiast, że widać w nim zarządzających, także jeżeli szukacie pełnej anonimowości, to wybieramy inny stan, chociażby Wyoming. Ale, ale Delaware to rozpoznawalna na całym świecie konstrukcja prawna, kojarzona z prestiżem i wiarygodnością. To właśnie Delaware L L C to rozpoznawalna na całym świecie konstrukcja prawna, kojarzona z prestiżem i wiarygodnością. Pamiętajcie jednak o tym, że rejestracja w Delaware nie jest możliwa bez Registered Agenta, oficjalnego przedstawiciela spółki w tym stanie. Do jego obowiązków należy odbieranie korespondencji urzędowej, reprezentacja wobec Delaware Division of Corporations, przypominanie o terminach raportów i utrzymywanie adresu dostępnego w godzinach pracy biura stanowego. Spółka musi mieć agenta i kropka. Dlatego też wybór odpowiedniego Registered Agenta to jedna z najważniejszych decyzji, które musicie podjąć jeszcze przed procesem rejestracji spółki. W sieci można znaleźć setki ofert, ale wiele z nich to tylko wirtualne wydmuszki. Firmy bez realnego biura i bez ludzi, którzy byliby odpowiedzialni za waszą obsługę. To prosta droga do utraty dokumentów czy problemów z bankiem. Dobry Registered Agent powinien mieć fizyczną obecność w Delaware, dbać o bezpieczeństwo danych, oferować kompleksowe wsparcie, chociażby w zakresie E I N, raportów i zgodności z I R S-em, a przy tym działać na przejrzystych warunkach bez ukrytych kosztów. Jak wygląda proces rejestracji spółki w Delaware krok po kroku? Najpierw wybieramy nazwę spółki zakończoną oznaczeniem L L C, następnie wyznaczamy Registered Agenta i składamy dokumenty do Delaware Division of Corporations. Standardowa rejestracja trwa około tygodnia. Gotowa spółka powinna wystąpić o E I N w I R S. Całość może trwać od jednego do kilku dni w zależności od trybu rejestracji. Koszty utrzymania spółki w Delaware obejmują nie tylko opłaty stanowe i usługa Registered Agenta, ale również coroczne raporty, księgowość, rozliczenia federalne, a w niektórych przypadkach także adres korespondencyjny lub realną siedzibę spółki. W praktyce koszty są porównywalne do prowadzenia spółki z ograniczoną odpowiedzialnością w Polsce. A kiedy Delaware jest lepszym wyborem niż chociażby Wyoming? Wtedy, gdy liczy się prestiż, rozpoznawalność i wiarygodność w oczach inwestorów. Delaware to ulubiona jurysdykcja funduszy i startupów technologicznych. Wyoming z kolei lepiej sprawdzi się w strukturach holdingowych i tam, gdzie głównym priorytetem są niskie koszty i maksymalna prywatność. Thompson and Stein zapewni Wam pełną obsługę spółek w Delaware. Posiadamy realne biuro w Wilmington i zespół ludzi, którzy stoją za naszą usługą agenta rejestrowego. Oferujemy nie tylko sam adres, ale też kompleksowe wsparcie od rejestracji spółki przez uzyskanie wszelkich rejestracji i pełną obsługę księgową. Także jeżeli planujecie założyć spółkę w Delaware, zależy Wam na bezpieczeństwie, wiarygodności, skontaktujcie się z nami i wybierzcie nas jako swojego agenta rejestrowego, za którym naprawdę stoją ludzie i realna obecność w Stanach Zjednoczonych.